No siemka, słuchajcie, minął jeden, jeden dzień, dosłownie, nawet nie cały, bo wczoraj wieczorem były wysiewane nasiona pepino. No i zobaczcie, tutaj mamy pierwsze, które już puściło kiełek. Nie jest jedyne, bo tam mamy kolejne. O, mamy kolejne, które puściło kiełek. O, także troszkę tych będzie roślinek. O, widzicie, tu mamy, tu mamy kolejne i tu jest kolejne. Czyli pepino bardzo szybko kiełkuje i to są nasionka, które u mnie leżały na półtorej roku. Zajrzymy dzisiaj do nasionek. Zobaczymy, co tu się dzieje. Tu mamy pepino. Pepino, które było wysiewane ze świeżych nasionek. Jak możecie zauważyć, zaraz Wam tutaj coś powiększę. Po kilku dniach, jak widać, pokazują się pierwsze kiełki. Także widać na żywym przykładzie, bo to drugie, które było sezonowane i wyschnięte, dużo szybciej zaczęło kiełkować niż to świeże. Aczkolwiek to świeże też widzimy, że po jakimś czasie kiełkuje. Także zostawiamy i zaglądamy do kolejnego pojemnika. Mamy kolejny pojemniczek i tutaj mamy albicję. Albicja, jak widzicie, już część ziarenek zaczęła wychodzić. Tutaj mamy te większe spuchnięte, chyba ze cztery pięć kiełków. O, tu mamy kiełek, tu, tu, raz, dwa, trzy, e, tutaj jest czwarty. Także fajnie sobie zaczyna kiełkować. Za jakieś kilka dni e, nagram update. No i oczywiście dzisiaj wymienię im ten ręcznik, bo już taki jest troszkę e, nieestetyczny i zaczyna mm, pachnieć nieciekawie. I tutaj mamy kolejne nasionka, już Wam pokazuję, są to nasionka oleandra. E, no jak widać tutaj póki co na razie się chyba nic nie dzieje. Przynajmniej nie widać, żeby cokolwiek wychodziło. Też im dzisiaj wymienię to podłoże.
Zmienimy ten ręcznik i zobaczymy, czy coś się pojawi w najbliższym czasie. Oczywiście te nasionka nie stoją na macie, bo jakby stały na macie, no to już pewnie by coś mm, było widać, ale na macie musiałbym też kilka razy dziennie uzupełniać wodę, a że cały dzień mnie nie ma, no to niestety nie ma takiej opcji, żebym to robił. Jakbym je zostawił tak bez podlania, to by wyschły i nic by z tego nie było. Dlatego nie stoją na macie. Tutaj mamy kolejne nasionka i tu jest to pepino, które było z tych sezonowanych nasionek. Już jak zauważycie, w niektórych miejscach tutaj ostro zaczynają rosnąć, aczkolwiek żadnych listków na razie nie widać, ale jak widzicie, no bardzo, bardzo dużo tutaj tych nasionek kiełkuje. Także jakbym je teraz przerzucił część do ziemi, i chyba tak zrobię, że część przerzucę do ziemi, tych co kiełkują, żeby się po prostu nie wrastały w ten ręcznik, i będziemy obserwować, jak sobie będą rosły. Także tu jest pepino z nasionek. No i tu na koniec zostawiłem rarytasiek, rarytasek, czyli sterlicję, sterlicja Nikolaj. Też nic się póki co z nimi na razie nie dzieje. Widzę, że się po prostu troszkę namoczyły, spuchły trochę, ale nie widać, żeby jakieś kiełkowanie szło. No one, mówię, tak jak, jak mówiłem, stoją po prostu tutaj w temperaturze takiej pokojowej. No jakby była wyższa temperatura, na pewno by to przyspieszyło kiełkowanie, no ale nic, zobaczymy, ile to będzie trwało właśnie w takiej zwykłej temperaturze pokojowej. No witam, minęło, minęły kolejne dni. Zajrzymy dzisiaj znowu do nasionek, zobaczymy, co tam się dzieje. Tu mamy pepino, które było wysiane ze świeżych nasion. Jak widzicie, no nic tutaj się nie dzieje. Także zostawiamy i idziemy dalej. Tutaj mamy albicję. O, i proszę, i tutaj się dzieje i to sporo. Jak widzicie, albicji raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No, sporo wychodzi. Także zrobimy tak, że tą albicję e, wsadzimy do ziemi. Także jak widzicie, mam już przygotowaną ziemię. Oczywiście te nasionka, które nie wykiełkowały, też tutaj wsadzę z nadzieją, że wyjdą. Nie będę się tutaj jakoś specjalnie nad tym rozczulał, po prostu po kolei, sztuka po sztuce. O, powiem wam, że niektóre już się tu ostro wrastają. O, tak wygląda nasionko albicji z małym korzonkiem. Także wrzucamy. O, tu na przykład już mamy nawet większą. Nawet już gdzieś zgubiła e, tam swoją skorupkę. Także jak widzicie, korzonek jest. Także albicji będę miał sporo, na to wychodzi. No dobra. Siejemy, tak jak mówiłem. Nie będę się nad tym rozczulać. Mm. Ciach, ciach, ciach. Poprzekładamy. Raz, dwa. Większe, mniejsze. No, powiem wam, że albicja mnie pozytywnie tu zaskoczyła, bo sporo jest tych kiełkujących nasionek i to w dość krótkim czasie się pokazały. Także ładnie, ładnie. Zadowolony jestem z, z jej kiełkowalności. No i tu sporo, sporo tych nasionek jest już kolejnych napuchniętych. Bo jak widzicie, tutaj kolejne wychodzi, tu są spuchnięte, tu, tu. No to świadczy o tym, że te nasionka są aktywne, żywe i że będą w najbliższym czasie wychodzić z nich roślinki. Także ciach, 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 podrzucamy tu do ziemi. No i zobaczymy za kilka dni, jak zaczną wychodzić, jak będą wyglądały właśnie te młode roślinki. Mm. Bardzo fajnie kiełkują te albicje. No i to jest roślinka, która bardzo ładnie u nas rośnie i nawet zimuje. Także tak, jak widzicie, nasionek jest sporo. Ja to zaraz przysypię cienką warstwą właśnie ziemi. O, coś takiego.
Posypiemy ładnie tutaj, delikatnie przyklepę, żeby nie popsuć tych korzonków, które już się pokazały. No i podlejemy delikatnie, żeby wilgoć była utrzymana, i odstawiamy i bierzemy się za kolejne. Dobra, czyli albicję już mamy przesadzoną. No i dobra, mamy tutaj kolejne nasionka, które były wysiane. Jak widzicie, oleander, no nic się z nim nie dzieje. Te nasionka nie, nie wyglądają zbyt dobrze, powiem szczerze. No zobaczymy. Powiem tak, że miałem w zeszłym roku takie świeże, które zbierałem sam. No i dużo szybciej zaczęły kiełkować, także podejrzewam, że te raczej e, no raczej nie będą kiełkować. No ale nic, zostawimy, zobaczymy jeszcze za kilka dni. Także z oleanderkiem nic się nie dzieje. Tutaj mamy kolejne. I tutaj zobaczcie, co się dzieje. Tu mamy pepino. Pepino, które było w zeszłym roku zebrane. Leżało sobie cały rok te nasionka. I, no i w tym roku się nimi zająłem i je tutaj dałem na ten mokry ręcznik. Jak widzicie, kiełkowanie jest dosyć spore. Teraz się zastanawiam. Chyba zrobię tak, że po prostu zostawię, zostawię to tutaj na tym ręczniku. Te, które zaczęły wschodzić, po prostu dam na dół. I chyba zrobię tak, że przysypię delikatnie warstwą. Powiem, że takich kiełkujących jest tu naprawdę sporo. O, zobaczcie, nawet takie maluszki też wychodzą kiełki. Także ja to chyba po prostu przysypię małą warstwą ziemi i będziemy obserwować, co tu się dzieje. No i tak też zrobimy. Dobra. Mamy ziemię, więc po prostu na tym ręczniku delikatnie przysypuję. One i tak wyjdą. Tak mi się wydaje. No, nie chcę też zbyt dużej tu warstwy tej ziemi ładować, żeby mi nie zgniły. No ale dostaną trochę składników odżywczych, tak, w postaci właśnie tutaj tej, tej organicznej z ziemi tych elementów. Podlejemy, żeby było wilgotno.
No i zobaczymy, co się będzie działo. Podejrzewam, że to pepino w miarę szybko wyrośnie. Te, co już są wykiełkowane, że przebiją się tutaj przez tą ziemię i będą ładnie rosły. Także odstawiamy to pepinko z nasionek. O, i zobaczymy, co się dzieje z ostatnimi nasionkami. Ostatnie nasionka to są sterlicje. Jak widzicie, tutaj te kawałki takie, co były takie puszyste, taki puszek był, poobrywałem. O kurczę, coś zauważyłem. Nie mogę wam tego nie pokazać, bo widzę życie. Patrzę, że napęczniały te nasionka i jak obracałem, to coś mi się pokazało. Nie wiem, czy to jest korzonek, czy nie. Wydaje mi się, że to jest mały korzonek. Ocencie sami. Coś tutaj jest, coś się pokazuje. Mam nadzieję, że to jest korzoneczek. No nic, w każdym bądź razie, tak jak mówię, te nasionka napuchły i zostawiamy je tutaj dalej. Niech sobie w tej, tej kuwetce dalej moczą się i zobaczymy, co będzie się działo. Także dzisiejszego przeglądu albicję posadziliśmy w ziemię i pepino też poszło w ziemię. Zobaczymy jeszcze, jak wyglądają daktyle. Daktyle cały czas się moczą w wodzie. Nic tu się na razie nie pokazuje. No to nic. Zostawiam je dalej w tej wodzie. Niech się moczą. One oczywiście stoją troszkę brzegiem na macie. Tutaj mamy karłatkę. Karłatkę, jak widzicie, też w wodzie. Woda zmieniła kolor. Zaraz po tym, jak tylko tutaj zakończę, to pójdę wymienię tą wodę na czystą, żeby sobie były w czystej. No i co? I tyle z tego wielkiego siania. To Wam jeszcze pokażę, że powoli zaczynają się wysuwać kanny.
Tutaj mamy dwie. Tu jest jakaś pojedyncza sztuka. Zobaczymy, jak będą rosły. No i tam Le Conchetti. Już mam cztery sztuki z nasionek. Reszta nasionek niestety jeszcze śpi. Także zobaczymy, ile wykiełkuje, jaki będzie procent kiełkowalności. W każdym razie cztery sztuki już wyszły i też bardzo się z nich cieszę.